Jest początek lipca, więc zacznę grać na nowo w Movie Star Planet. Chcę założyć konto, które pod koniec wakacji będzie no, miało z szesnasty level. Mam nadzieję, że wbije. Będę nagrywać odcinki. Mam już jedno konto z dwudziestym levelem, a jakoś nie mam zapału, więc zaczynam tworzenie mojej postaci. Takim sposobem mam swoją Movie Star. Szczerze mówiąc, nie ma szału, ale dopiero pod koniec zorientowałam się, że cały strój tak naprawdę nie będzie później mi potrzebny, więc po co mi byłaby ona teraz? Więc trzeba wymyślić login. Nie wiem. Hmm. Hmm. Pomyślmy, pomyślmy. Coś, co mam wokół siebie. No nie wiem. Jest! Jest! Kitty Online. To będzie mój pseudonim. Jakieś proste hasło na początek. Więc założę konto i wbiję szybko szósty poziom hakiem. No i zaraz do Was wracam. Wszystkie prezenciki pozbierałam, wbiłam to na szósty poziom i teraz pójdę do sklepu uzbierać jakiś strój i chyba to będzie koniec na pierwszy odcinek, bo co więcej miałabym pokazać.
Dobrze, kochani, więc już skończyłam, mogę odebrać moje prezenty. Od razu mówię, że konta z wbitym poziomem nie zostają usunięte ani zbanowane przez tego haka, ale konta już z tymi pieniędzmi zostają na mojej kuzynce zbanowali, bo ktoś jej się włamał i właśnie użył tego haka na dziesięć lat. Właśnie na dziesięć lat. A miała tam V I P a na miesiąc kupionego i tak trochę słabo. Dobra, mniej gadania, więcej robienia. Otwieramy.
Dobra. Możemy się teraz ubrać. No i dzisiaj jest noc hakerów, więc jeszcze to nagram, jak wejdę, o ile będzie do czatu horroru. Tam najczęściej są ci pseudo-hakerzy. Chociaż takie dzieci, jakby nie patrzeć, to fajniej byłoby, jakby porobiły coś pożytecznego. Pouczyły się nawet. Wiem, że to są wakacje, nikomu się nie chce uczyć. No ale serio, wkurza mnie, wkurzało mnie zawsze na moim koncie, że broń Boże wyszłam do kawiarni, to zawsze tam był jakiś haker, który pisał do mnie, że ukradnie mi konto, odliczał, po czym mnie blokował. I te wszystkie ustawiane odcinki denerwują mnie z Movie Star Planet. No są denerwujące, no bo kilka, kilka dziewczynek się mówi, ty weź, ty będziesz udawać hakera, podaję ci hasło, masz tu na karteczce i zaraz będziesz mi logować się, wylogowywać, ja będę udawać płacz, będę miała suby, łapki, współczucie i może ktoś mi da prezent. No tak jest najczęściej. Dużo osób nie zna też tego haka, więc zostawię link do pobrania na Chomikuj, bo stamtąd pobierałam z Mediafire czy coś takiego, to już jest nieaktualne. Hmm. Dobrze, zapiszemy sobie i idziemy szukać pseudo hakerów. W kawiarni jest zawsze dużo, ale oni chyba takich mniejszych poziomów nie udają, że ten, że tutaj hakują. Ładujcie się, gwiazdy. O, trochę tego jest. Cud. Jest horror pełny. No kurczę, dużo osób robi sobie z tego bekę i jest pełny. Jest tu ktoś? Jakiś haker? Jeden? No nie ma, noc hakerów. Nie ma hakerów. Bo ktoś puścił info w moich znajomych na moim tym, tym koncie, na którym najczęściej się loguję, że dziś jest noc hakerów. No i chciałam wykorzystać to, ale jak widzę, to tutaj niczego nie, nie zdziałam dzisiaj. Uff. Chodźmy tego niżej, jest dosyć dużo osób, to może tu będzie jakiś haker. Haker. Teleportowałam się. Wow. Nie ma hakera, nie ma hakera. No i wierzę. Hakerów brak. Haker. Albo tak ubrany chłopak. Myślałam o murzynce, ale nie. Nie chcę tego fioletowego. Purple Guya. Mandzio. Dobra, no. Zaproszę go. Może jest hakerem. Diabełka. Jest tu jakiś haker? Haker. Naprawdę, jednego hakera. O. Jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dziewięć i naprawdę nikogo nie ma. No horror.
Chodźmy do tej bawełny. Jest na komórce, to nie jest haker. Haker. Nie, V I P nie jest hakerem. Mm. Haker! Ktoś mnie zaprosił. Haker? Zapewne jakiś mało levelowiec. O, jest ktoś fiolet. Prawdopodobnie na dzisiaj już na hakera się nie załapie. No trudno. Leczyć jego sobie mało mi to obchodzi, no trudno. A! Nie oceniajmy ludzi po pozorach. Ale i tak zaproszę ostatni jest tutaj osoba. Jeśli ona się nie okaże tutaj naszym hakerem, kończę odcinek. No, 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 no to raczej nie jest hakerem. Tak. Przestanie moim przyjacielem. Ma jedenasty poziom, więc możemy nie przyjąć. Po dziesiątym poziomie ludziom odbija ten szajba i zaczynają myśleć, że są fajni. No nie bierzcie tego do siebie, tylko ja maj, mając ósmy poziom, nie mogłam się dogadać z dziesiątymi, a teraz mając dwudziesty, muszę się od nich odganiać. Po prostu teraz jest tak, że słabszych graczy tak jakby ma się jakiś tam sobie poziom, no i tych słabszych graczy tak jakby no trudniej jest zaakceptować, bo najczęściej im słabszy poziom, tym bardziej żebrze, przytula się, chce pozdro. No to, to już jest V I P, więc tutaj mam nadzieję, że jak będzie oferta V I P, to za pięć złotych doładuję tutaj konto. No trudno, ona chyba nie zamierza tutaj być naszym przyjacielem. No to jeszcze sprawdzę ten horror. No ale rano też był zapełniony. Pełny. No trudno, tym właśnie oto kochanym zakończeniem. No kończę odcinek. Pa!